La Promesa, Pałac Tajemnic, to hiszpańska telenowela, która przedstawia losy młodej Jany. Serial można oglądać od poniedziałku do piątku o 14:55 na TVP2. Jakie wydarzenia czekają nas w odcinkach od 238 do 242, które zostaną wyemitowane w dniach od 29 września do 3 października? Serial La Promesa, Pałac Tajemnic opowiada o Janie, młodej kobiecie, która od dzieciństwa zmaga się z traumatycznymi wspomnieniami. Jako dziecko była świadkiem brutalnego zabójstwa swojej matki oraz porwania brata. Mimo upływu lat, nie potrafi uwolnić się od bólu, który dotknął jej rodzinę. Postanawia więc wrócić do przeszłości i rozpocząć śledztwo, aby dowiedzieć się, kto stoi za tymi strasznymi wydarzeniami. W trakcie poszukiwań natrafia na trop, który prowadzi ją do rodziny Lujan. Zdeterminowana, decyduje się podjąć pracę jako służąca w ich luksusowej posiadłości La Promesa, mając nadzieję, że w ten sposób odkryje prawdę o swoim cierpieniu. W międzyczasie, w pałacu trwają intensywne przygotowania do ślubu Tomasa, dziedzica rodu. Wszystko wydaje się iść zgodnie z planem, aż do tragicznego wypadku lotniczego, w którym ginie Manuel, młodszy brat Tomasa. To Jana staje się jego wybawicielką, a ich losy splatają się jeszcze bardziej, gdy dziewczyna zakochuje się w nim bez pamięci. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 238 streszczenie, emisja 29 września 2025 roku. Pi trudno pogodzić pracę z opieką nad dzieckiem. Obawia się, że wciąż grozi mu niebezpieczeństwo. Teresa zdradza jej, że sprawcą porwania był Feliciano. Fernando znika. Jego poszukiwania kończą się tragicznym odkryciem. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 239 streszczenie, emisja 30 września 2025 roku. W La Promesie trwają przygotowania do pogrzebu Don Fernanda. Wszyscy przeżywają jego śmierć. Margarita oskarża Cruz i Alonsa, że są za nią odpowiedzialni. Salvador przechodzi rekonwalescencję pod czułą opieką Marii. Jana jest zaskoczona informacją od Pi, że to Feliciano porwał jej dziecko. Dochodzą do wniosku, że musiał to zrobić pod wpływem Petry. Jana pociesza Manuela po stracie wuja. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 240 streszczenie. Emisja 1 października 2025 roku.
Jana niepokoi się o Ramonę, która chwilami mówi rzeczy oderwane od rzeczywistości. W La Promesie trwają przygotowania do pogrzebu Don Fernanda. Margarita żegna męża i obiecuje zemstę na Cruz i Alonso. Lope martwi się, że Maria wróci do Salwadora. Pia informuje Cruz, że to Feliciano porwał jej dziecko i chce powiadomić o tym gwardię cywilną. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 241 streszczenie, emisja 2 października 2025 roku. Petra postanawia wziąć na siebie całą winę za porwanie i odchodzi z pałacu, by chronić brata. Cruz stara się pocieszyć Alonsa i przekonuje go, że nie ponosi winy za śmierć Fernanda. Mauro opowiada Lope o pocałunku z Teresą. Matka naciska Jimenę, by jak najszybciej upozorowała poronienie. Ramona chce w końcu wyznać Janie i Caro prawdę o ich przeszłości. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 242 streszczenie, emisja 3 października 2025 roku. Odejście Petry z pracy budzi skrajne emocje wśród służby. Abel zaprasza Janę na kolację. Margarita oskarża Cruz o kolejną intrygę. Salvador odzyskuje wzrok i publicznie dziękuje wszystkim za wsparcie. Petra wyznaje Pii, że oddała jej syna do klasztoru, aby ratować sytuację w pałacu i nie wierząc, że kobieta przeżyje. Feliciano wyznaje Martinie i Alonso, że Fernando chciał się z nimi pogodzić.